Co ty tu, Hiszpan, kurwa, znowu robisz?
Co ja robię? Mama powiedziała, że żeby coś na podwórko wjechało, to coś musi wyjechać, więc zabieramy artefakty z Bożego Sajaczka i wywozimy go na złom. Bo drodzy widzowie, dzisiaj zaczynamy nowy projekt. Przedstawiamy wam Dodge'a Rama do driftu.
I need a shot, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the lake. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my fifty for tax.
Nie wiem, czy się tu złamie.
Jest takie otwory, wiesz.
Tak?
Ale tyłem, tyłem się złamie.
Dobra widzowie, chcieliśmy wam zajebisty wjazd zrobić, jak Lora wjeżdża do nas, kurde, na siedzibę. Ale niestety wjazd mamy trochę za wąski i nie da rady, musimy rozładować to po prostu na ulicy. Pierwsze odpalenie. Zaraz widzowie go zrzucimy, to wam go pokażemy, jak to wygląda.
Marcel, wyprostuj koła.
Trzeba widzom kontentu dostarczyć. Dobra widzowie, nie będziemy was oszukiwać, mamy kolejny dzień, bo wczoraj zrobiło nam się trochę ciemno. Chcemy wam tego Dodge'a pokazać w jak najlepszym świetle. Dawaj Arturo, wjeżdżaj z przebitkami.
I need all the wins, yeah. Ain't no L's, I gotta get it, no call and quits, yeah. Gotta keep on moving no matter how hard it gets, yeah. Better move out the way, cause I'm coming with harder hits. My head is as hard as a brick, but I'm harder than all of this. You better move, you might get knocked out, knocked out. You better move, you might get knocked out, knocked out. You Yeah. Better move, you might get knocked out. Knocked out. You yeah. Better move, you might get knocked out.
No dobra, ale skąd w ogóle ten RAM się tutaj wziął i jak do tego doszło, to może zacznijmy sobie od początku. Jak wiecie, w tym roku podjęliśmy kilka współprac na cały sezon. Jedną z tych współprac to jest współpraca z firmą PanCars. Firma PanCars zajmuje się sprowadzaniem aut ze Stanów, czyli właśnie możecie sobie u nich wejść na stronkę i zamówić jedno z jakichś autek, które wam się podoba i chcielibyście sobie ściągnąć w niższej cenie niż ta cena rynkowa u nas w Polsce. O, możecie właśnie wbijać do nich na stronę, odzywacie się, no i to, co wam przyjdzie do głowy, to, co byście chcieli spełnić, jakie swoje marzenie motoryzacyjne, to oni są właśnie od tego, żeby wam w tym pomóc. Nam pomogli ściągnąć takiego Dodge'a Rama i jest to nasza wspólna taka koncepcja, aby przerobić to auto do driftu. Chociaż z tym driftem to jeszcze mamy takie, no czy to będziemy robić do driftu, czy właśnie może na facelifcie i zrobimy go mega wysokiego w teren. To w sumie dajcie nam znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy wolicie zobaczyć w level hardowych barwach Rama do driftu, a gdybyście zdecydowali, że robimy go jednak w teren, no to wtedy...
Jaki teren? Jak już, to kupimy drugiego.
A, no, czyli jeżeli zdecydujecie, że robimy go w teren, to wtedy po prostu zamawiamy drugiego znowu ze Stanów i jeden będzie do driftu, a drugi będzie w teren. Ten RAM jest o tyle zajebistą opcją, że tutaj oprócz współpracy z firmą PanCars będziemy mogli wykorzystać wszystkie współprace, jakie mamy, czyli z firmą V D-Tailing, która tutaj wjedzie z folią, z fajną grafiką, z oklejaniem, firma Italco, która dostarczy nam produkty do tego, aby zrobić to, co jest uszkodzone i na bazie ich produktów i ich maszyn wykonamy sobie te wszystkie naprawy, więc myślę, że to będzie zajebista koncepcja, zajebisty projekt całej takiej naszej społeczności, którą tu budujemy wspólnie z tymi firmami, które w tym roku nas wspierają i dzięki którym możemy się dalej rozwijać. No ale dobra, co ja wam tu będę dłużej gadał, przechodzimy do tego, co tu mamy, zobaczmy, pooglądajmy i powiedzmy wam trochę o tym sprzęcie. Zobaczcie widzowie, mamy tutaj lekkie uszkodzenia, powiedzmy, że lekkie. Dawaj Marcel, ty jako przedstawiciel tej firmy opowiedz trochę o tej furce, co i jak.
Pewnie. Siema, jestem Marcel. Generalnie ściągnęliśmy Rama, to jest Ram tysiąc pięćset w wersji Express. Jak widać, mamy krótką kabinę. Samochód najprawdopodobniej wypadł gdzieś z drogi. Mamy uszkodzone zawieszenie z lewej strony. No szkoda nam niestety poszła gdzieś tam tutaj po błotniku. Drzwi będą na pewno do wymiany. To się może wyklepie albo chłopaki zaszpachlują, <laughs> znając chłopaków. Ewentualnie pianka montażowa. Oprócz tego mamy wywalone tylne koło, także po wczorajszym upalaniu y, ponoć poszła półoś, tak?
No niestety tak wyszło, że półośka nie przetrwała placu boju.
Zapewne to nie pierwszy raz, ale cóż, taka rola tego samochodu.
Także takie mamy uszkodzenia. Teraz dawaj Pawełek, chodź tutaj do nas, nasz blacharzu lakierniku.
Dzień dobry wszystkim.
<laughs> Oceń, co tu jest do roboty i czy dasz radę.
Więc od...
Zobacz, jak on już się cieszy na tą robotę. Zobacz, jaki on jest ucieszony.
Ty zobacz, nie ze Stanów, ale patrz. I dziurka jest.
To nie ze Stanów.
Będziemy to wstawiać?
To pewnie jakaś Kalifornia czy coś, gdzieś jeździł po Miami, kurde, blisko wody.
Tak? Mogą naciągnąć. A to uszkodzenie to jest przysłowiowy przy tym, co, co mają nasze samochody.
<laughs> Przy tym, co przyjeżdża ze Stanów czasami też. <laughs>
No to tak, w każdym razie uszkodzenie jest bardzo fartowne, bo mimo jak to wygląda, to tak naprawdę w tym samochodzie nie ma żadnych poważnych uszkodzeń, ponieważ konstrukcja cała i wszystko tutaj dookoła wygląda na nienaruszone. No poza poszyciem zewnętrznym.
O, o to mi się bardzo podoba.
Zarys... Ja to będę ratował, człowieku! Co do drzwi, no generalnie mm, no, kwalifikują się do wymiany, ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował ich naprawić. Błotnik, znaczy tylne poszycie błotnika, to jest całkowita bułka z masłem, z tym sobie poradzimy na pewno. Łącznie z tym rozdarciem.
To to w sumie, mordo, chyba słupek będzie, nie? Czy co to jest?
No teoretycznie, wiesz, ja się zagalopowałem, bo wiesz, ten...
A, bo ty chcesz już całość wycinać, bo tu poszerzenia jeszcze większe, no tak.
Tak, no to to... A poszerzenia zostają seryjne, czy nie?
I weź się odwróć. Umiesz czytać? Przeczytaj.
Czekaj, to do góry nogami.
No weź przeczytaj.
No limit.
Jaki mamy budżet na tą furę?
Jeśli chodzi o budżet, dobrze by było, żeby firma nam po prostu nie zbankrutowała.
To zmontuj to tak właśnie, żeby widzowie potwierdzili, że mamy budżet no limits. Wszyscy tu słyszą, widzowie świadkami. Jaki mamy budżet na tą furę?
No limit. No, generalnie ten samochód pod dom w takim stanie, jak widzicie, wyszedł około pięćdziesiąt tysięcy złotych pod dom, a myślę, jak to wyjdzie już kosztowo, to pewnie na samym końcu z chłopakami zrobimy jakieś podsumowanie, żebyście też wiedzieli po prostu, jeśli byście chcieli sobie ściągnąć rama, zrobić go do driftu, no to żebyście wiedzieli też, z jakimi kosztami mniej więcej to się wiąże.
I git. Dobra panowie, to koncepcja. Koncepcja, co możemy z nim zmozić, co możemy zrobić. To ma być najbardziej pojebany i kontrowersyjny projekt na polskim YouTubie. Także chłopaki, dawać, dawać.
Ja mam pierwszą, generalnie, za kabiną widzę dwa wydechy w tamtą stronę. To jest...
<laughs> Od ciężarówki.
Ja go wspieram w tym pomyśle, jak coś, nie?
No to jest...
Jak już mają być wydechy w górze, to ja bym wsadził te igły zapłonowe, żeby walił płomieniami.
Atrap.
Atrapowicz.
Dawaj trytytki. Dobra, spoko, to siądzie.
Montuj od razu.
Z czego to?
Z te szóstki.
Dobrze, no ja... To jest jak na wymiar.
<laughs>
Jesteś pewny, że to z te szóstki?
Tak. Chyba zostanie na ramie, widzowie. Co, felaszki chyba wymieniamy, nie?
Oczywiście, że wymieniamy.
Czy, czy zostawię? Bo ogólnie na tych też się całkiem dobrze jeździ. Ja nim wczoraj jeździłem, to powiem wam bardzo nie. No lekko się skacze gdzieś tam.
Jak na koniu.
Ale to może być kwestia wyważenia, nie?
No, tak może być. Widzowie, dobra, dawaj Arturo, jeszcze patrz. Takie coś na przód. No tylko znacznie większe, bo to akurat jest od Turaska, od safety cara, ale jakbyśmy zajebali właśnie takie orurowanko na przód, do tego jeszcze takie boczne. W sumie to wydechy można i górą, i bokami, i, i z tyłu. Łącznie sześć końcówek można mu zajebać.
Tą antenę wyjmiemy stąd.
Nie no, tutaj flagę Ameryki trzeba wrzucić.
O. Zobaczmy wnętrze. No jest takie dosyć wygodne. Szkoda będzie je zamienić na dwa kubły, bo się dobrze w nich siedzi.
Kurwa, wysiadaj. Dobra, co jeszcze możemy z nim zmodzić?
No i co, na pewno trzeba będzie jakiś stożek pod maskę, żeby mógł dobrze oddychać. Bo jak wiadomo, jest jednak duży motor, więc on na pewno będzie się grzał.
No.
Tego tlenu będzie ciągnął i ciągnął.
Chłodzenie pewnie też trzeba, panie Pawle, będzie coś przerobić z chłodzeniem, nie? Jakiś wentylator jeszcze dorzucić.
To no, no wentylator na pewno, no i wykorzystać te wloty.
No tutaj jeszcze można, wiesz, wpierniczyć w lot albo jakąś maskę z, z takim dobrym garbem.
A, a bardzo chętnie.
Pamiętasz, ja już do te czwórki chciałem ostatnio kombinować.
Tak.
Tu mamy idealny samochód, żeby takiego garba wjebać z takim ogromnym wlotem.
No tu nie będę sobie dyskutował, no tutaj ten wlot na pewno będzie wyglądał i się sprawdzał.
Tu się, tu się na. <laughs> A co z zawiasem zrobimy?
A to tak, przechodząc do tylnego zawieszenia, mam pewną koncepcję.
Co masz jeszcze raz?
Mam pewną koncepcję, bo to zawieszenie jest tak proste, że aż prosi się o to, żeby zamiast sprężyn zainstalować tutaj poduszki powietrzne.
No, dobra. A przód?
No to przód musimy zweryfikować, jak wygląda.
Skręcić kółkiem.
A no skręć. No z przodu pokusiłbym się chyba o gwint.
Tak?
No niestety mamy sprężynę razem z amortyzatorem, ale tu też możemy coś jeszcze przykombinować.
Ty, no a jakbyśmy na razie po prostu wzięli te sprężyny, ujebali i zobaczyli.
Chętnie.
No i przede wszystkim trzeba zaspawać dyfer. No, a w sumie to chyba most tutaj się spawa. Znaczy most na pewno jest tutaj do wymiany, bo jest skrzywiony i raczej go nie naprostujemy. Więc coś z nim trzeba będzie zrobić, żeby to upalało i podawało na dwa koła, bo to co widzieliście to niestety szmuliło nam tylko na jedno, no na to to nawet bardzo nie miało jak. Ale ogarniemy. A co panie Pawle ze skrzynią biegów? Bo tu trzeba powiedzieć widzom, że mamy automat.
No będzie trzeba go chyba wymienić. Chociaż ta skrzynia wydaje się być e, dosyć ciekawa i z potencjałem, bo mamy tutaj przycisk plus minus. Co oznacza, że przełożenia możemy sobie zmieniać i wybierać.
Czyli co?
Tylko kwestia sterowaniem tego, bo gdyby dało się po prostu to...
No ale jak wiemy hydro.
No to wiadomo, albo manual z Challengera, albo trzylitrowy diesel.
No, czyli właśnie znaczek B M W i trzylitrowy diesel.
Tego tu brakowało.
Tego tu brakowało. Dawaj Arturo, bo jeszcze silniczka nie pokazaliśmy widzom. I w sumie nawet nie wspomnieliśmy, chociaż nie wiem, Ram tysiąc pięćset to jest po prostu, one wszystkie mają silnik pięć siedem Hemi, czy jak to wygląda?
tysiąc pięćset wychodziły też z e, mniejszymi silnikami, natomiast najpopularniejszym i myślę też najrozsądniejszym wyborem jest oczywiście jedyny słuszny pięć siedem Hemi.
No to dobra, to pokażmy to jeszcze widzom. Aktualnie pięć siedem Hemi generujące trzysta dziewięćdziesiąt koni w czystej benzynie. No i tutaj też będziemy musieli coś zmienić, bo wpierdala to jak p***ane. Także podtlenek gazotu też na pewno tutaj wiedzie, żeby było tanie upalanie. Dziękuję bardzo. Zobaczcie jeszcze, jaką tu mamy pakę, całkiem pakowną. I teraz sobie wyobraźcie, jedziemy takim Dodge'em na trening driftu. W ogóle samo to, jedziemy Dodge'em Ramem na trening driftu. Najpierw musicie wysłać zgłoszenie i tam wpisać, jakim autem przyjeżdżacie na trening. I wy wpisujecie Dodge Ram. No i wam odpisują, ale wiecie, że to trening driftu. I wy wtedy odpisujecie, wiemy. Bierzecie sobie kółeczka, wrzucacie namiot, żabę, klucze, no wszystko zabieracie po prostu z jedną furą, nie interesuje was ganianie jakimiś busami, które cały osprzęt wam zabiorą, tylko ładujecie sobie na pakę i nawet możecie po torze upalać, mając od razu żabę i komplet kół na zmianę i wam w połowie okrążenia pęka guma, wyciągacie żabę, lewarujecie w górę, zmieniacie i upalacie dalej. No mistrzostwo świata, no po prostu się lepiej nie da.
Ale odleciałeś, kurwa. Stary.
No i do tego okleina. No, koncepcja na okleinkę też już jest całkiem ciekawa, czyli zrobimy go w level hardowych barwach w kolorze szarym, ale w szarym matowym, zniszczonym tak jak macie M dwa Schulza, czyli podniszczony ten lakier, zardzewiały, do tego właśnie logo Level Hard, logo PanCars. Czyli podsumowując, zacznijmy może od tyłu. Jak to auta do driftu. Ogromne skrzydło, wychodzące nam tutaj z klapy, kończące się na wysokości dachu, oczywiście szersze jak fura, czyli jakieś, nie wiem, metr osiemdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt szerokości. Układ wydechowy na pewno zmienimy, tutaj może też nawiążemy jakąś współpracę z jakąś firmą, która by chciała zrobić układ wydechowy od, na otwieranych, zamykanych klapach do tego rama. E, poszerzenia, no już szukaliśmy jakiegoś white body całego, żeby było jeszcze szerzej, jeszcze potężniej. Tu jakaś może loteczka na tył wiedzie, już coś tam kombinowaliśmy. W środku dwa kubły, hydro, Skrzynia swap z automatu na manual, prawdopodobnie już kminiliśmy, że będzie to trzylitrowy diesel z B M W. Jakaś dokładka zderzaka, przód, dokładki progów bocznych, może jakieś orurowanie jeszcze boczne, plus tutaj z przodu. Fajnie by było na przykład od tych amerykańskich policyjnych furek. Może jakiś zmieniony grill, lampy jakieś LEDowe. No i przede wszystkim fura mega na glebie, czyli na zawieszeniu gwintowanym. Dawajcie znać w komentarzach, jakie wy macie pomysły, może coś wykorzystamy, może coś nam podpowiecie ciekawego, co byśmy mogli zrobić z tym ramem i jak go ciekawie przerobić. No, fura jest potężna, dobrze się to prezentuje. O kurwa, stary, to ma nawet tego.
Czego?
CarPlay.
Ta, co ty p***olisz? Czekaj, idę do ciebie.
No obczaj.
Dawaj, puść coś.
Normalnie widzowie to byśmy wam tu jakiegoś pięćdziesiąt centa zapodali in the club, ale mamy wykupionego tylko Artlista, także no nie bardzo tam coś z pięćdziesiąt centem znajdziemy, a znowu nie chcemy dostać żółtego dolara na YouTubie, więc mogę coś zaśpiewać. Ale dobra, posłuchajmy jeszcze raz tej symfonii dla uszu. Dawaj taką przebitę z samych wydechów.
Chory jestem, a ten mi każe ganiać w pizdu.
No, może to jeszcze nie do końca jest symfonia dla uszu, ale kiedy zrobimy tu kompletny układ wydechowy, wydobędziemy wszystko, co się da i wszystko, co najlepsze z tego mocarnego pięć siedem hemi.
To co, Hiszpan, zadowolony?
No kurna, ja to się jaram woporowo tą furą. Tylko mam niedosyt. No mam niedosyt tego, że nie dostarczyliśmy widzom kontentu z upalania. Zdecydowanie było go za mało, ale niestety widzowie, no walnęła nam półośka. Przez to, że mamy tutaj tylny most zgięty, poszły naprężenia na półoś i podczas wczorajszego upalania po prostu w końcu to coś się musiało poddać. Obiecuję, obiecuję wam ja jako Hiszpan, że w następnym odcinku z Ramem dostarczymy wam jak najwięcej kontentu ze szmacenia i upalania tego oto stwora. Dobra, wszystko wiemy, idziemy na górę, bo się ciemno robi. O, tutaj do naszej loży szyderców was widzowie zaprosimy. O, tu Jaro siedzi, grzeje, żeby dziewczyny się rozbierały, cieplej miały. Tu motorki stoją, kolejne projekty, które składamy. Znaczy Hayabusy teraz nie składamy, ale zapraszamy na górę, chodźcie do naszej loży szyderców. No, bo wam jeszcze w sumie nie pokazywaliśmy całego tego naszego p***nika, czyli taki trochę nasz składzik, magazynek, część biurowa, tutaj gdzie nagrywamy właśnie wam wszystkie zapowiedzi, wypowiedzi, Q and A. Jak widzicie, kawa nie zmieniła położenia od odcinka z Q and A. Tutaj mamy wylakierowane ogoneczki do dwóch kolejnych kaw, które składamy.
Tutaj mamy owiewki do Hayabusy, którą też budujemy sobie. Tu mamy C B R sto dwa pięć naszą firmową, która sobie stoi i odpoczywa, czeka na lepsze czasy. O, tu mamy felaszki do naszego nowego projektu transportera. Mogę się wam teraz zaspoilerować wam i pokazać. dwadzieścia cali, całkiem ładne, prawda Arturze?
No, eleganckie.
Za którego też niedługo się zabierzemy i o którym też będzie głośno, jak go zrobimy, bo będzie to naprawdę zajebisty projekcik. Tu mamy felaszki na przykład do nowego projektu Supermoto, który niedługo też wjedzie na kanał. Znaczy no niedługo, no kiedyś tam wjedzie. Tu mamy moje kule na przykład, takie artefakty z Francji, jak się rozjechałem rok temu.
Mati, Mati przed chwilą właśnie roz... to ogrodzenie. Skraszował tutaj.
Tu, wiesz, leciałem i nie ogarnąłem, że tu jest ta chopka. I ja z***ałem, tu wyskoczyłem z tego i wpaliłem się w to.
Jechaliście kiedyś na moto z kulami? Nie no, hit.
Kole pojeźdź, niech się wkręci człowieku.
Ej, wysyłam to Hiszpanowi.
Zawias Za w ogóle wieście.
Tu mamy marynarkę, strzelecki garaż, którą zostawił po moim weselu, także panie Strzelecki jest do odbioru u nas na siedzibie, czeka już drugi rok. No i tutaj właśnie sobie siedzimy, oglądamy filmiki innych twórców internetowych i się śmiejemy, na przykład jak motokoty kupują bizona, bo my mieliśmy bizona, zanim to było modne. Także motokocie, widzimy się już w sierpniu, bierz lawetę, bierz swojego bizona, przyjeżdżaj do nas i robimy wyścigi na polu, kto szybciej zmuci i kto więcej zbierze.
Ale śmiesznie tu jest, ja pierdolę.
Dobra, to jak chłopaków z Pancarsów już nie ma, to sprawdźmy, czy ja nie wali i czy rzeczywiście pięćdziesiąt koła taki ram kosztuje. Chłopie, to nawet osiemdziesiąt koła takie ramy kosztują, znaczy ten to zrobiony jakiś, no nie?
No za pięćdziesiąt to sama rama.
No, a jak już jesteśmy tutaj na górze, no to drodzy widzowie, przypominam o subskrypcjach, bo jak słyszycie, głosu nie mam, a to wszystko przez to, że na każdym odcinku muszę wam przypominać o tym, abyście zasubskrybowali ten kanał. A druga sprawa, no to jest taka, że oczywiście odpalamy wam kolejny konkursik z paką niespodzianą. Wystarczy, że zostawicie komentarz pod tym filmem o dowolnej treści. No i my za tydzień spośród wszystkich komentarzy wylosujemy kolejną osobę, która zgarnie od nas gadżety Level Hard.
Elo.
No i tak dla sprostowania, żeby sobie zaraz co niektórzy nie pomyśleli, że Hiszpan lata jak nagrzany i skacze po tematach, tu po siedzibie, tu garaż, coś tam. Yy, no nie, to jest po prostu dalej świeży kanał, dalej mamy dopiero kilkanaście odcinków i chcemy wam po prostu jak najbardziej pokazać i przybliżyć zarówno nas, naszą siedzibę i to, co w niej działamy, żebyście mieli wgląd do całości, do całokształtu, co tutaj się dzieje.
Także oficjalnie widzowie, pierwszy Dodge Ram do driftu w Polsce, start projektu, czas start.